Bullseye.
Siemanko, z tej strony TheDrexu. Dzisiaj zagramy sobie w M T A. Tak, będzie to M T A. Przed chwilą mm, nagrywałem yy, Call of Duty cztery. I tak do dupy wyszło, był w ogóle dźwięk z gry za głośny. Tak wszystko szumiało, że się nic zrobić nie dało. W ogóle mnie słychać nie było. Więc teraz mm, widzicie, mam takiego głupiego skina. Jak się zaraz zaloguję do taksi znowu, bo jestem pracownikiem taksi, to będę miał innego skina, bo sobie innego wybiorę. Yy, pokażę wam pracę taksówkarza tutaj. Yy, jeżeli chcecie ze mną pograć, ja tu będę miał różne niki. Przeważnie to będę grał pod normi kropka p l albo od TheDrexu. Spotkacie mnie pod tymi nikami. Mm. I P będziecie w opisie mieć, albo jak zechcecie, nie zechcecie sobie czekać, to macie tutaj małe, Boże, fail. <laughs> Dobra, nieważne. E, forum macie tutaj u dołu, w lewym, tutaj gdzie jest F P S, ping, H P, R, C W G i G N S. E, to tutaj macie w w w kropka c p s kropka cityhost kropka p l. To jest właśnie forum. I P to i tak wam podam w opisie, więc się nie macie co martwić, nie musicie na forum wchodzić. Mm. No i zaraz wam pokażę pracę taksówkarza. Tu jest baza taksi. Wejdziemy, stuningujemy taksóweczkę. Ja mam zrobione bindy. O, taksówka kolegi, lol. Dobra, wybieramy skina. Hmm, skin siódmy. Tego miałem. O, tego miałem. A te skiny co, zbugowały się? To ja sobie siódemką pojeżdżę. No. Oj, widzicie? Zginął ten domek. Zaraz jakby tu wszedł, to by się w dołku później znalazł. Więc ja idę sobie wezmę samochód. I zaraz go stuningujemy. Ho, ho, stuningujemy go. E, co tu jeszcze? E, o Boże, jaki rozpierdol. E, punkty score. Bije się tutaj poprzez dowożenie paczek, e, samochodami, e, takimi albo ciężarówkami, albo samochodami burrito pony, takie różne dostawczaki. E, tak. Zalogowany jestem? Tak. Trzeba otworzyć.
Wy, wy nawet jakbyście mieli te komendy, ko, yy, dostęp do tych komend, to i tak byście nie mogli, jakbyście wiedzieli o tych komendach, nie, jakie to są, to i tak byście nie mogli otworzyć. Bo to... Dobra, nieważne. Mm, co to... Na czym skończyłem? Yy, aha, jak robić score? No to właśnie dojeżdżacie do takich tirów, tak, dostawczaków, takie jak tutaj jest, tutaj na przykład. Mm. Mm. I właśnie tam ładujecie sobie. Od iluś tam skora jest tam coś, jakiś inny towar. Mm, hydrauliki nie będę walał, to tylko sobie zmienię. I tego też, bo się nie będzie dawać, nie będzie dało się driftować. Mm, switcha sobie dam. No i jest fajny. Mm, dobra. No to jedziemy. Jedziemy na spawn. Pokażę wam, gdzie jest spawn. Właśnie praktycznie tam zaczynałem. Ja to tak, jeszcze wam powiem, co trzeba mieć, żeby na przykład dołączyć do mnie, do tej pracy, co ja w taksi. Po pierwsze, musicie mieć trzydzieści pięć skora, po drugie piętnaście godzin na serwerze i po trzecie podanie na forum. Później wchodzi Bubo, czy jakoś tak, a, albo Elkasia, to jest liderka i ona was dodaje. Co jeszcze? Na czerwonych światłach to tutaj nie musicie się zatrzymywać. Oho, policja! Zaraz będzie zatrzymywał. A auta niby nie ma, to wiem, może mnie nie znajdzie. O kurde, policja stała. O. <laughs> Dobra, ja sobie tutaj zaparkuję. O. I teraz czekamy. O, dresiarek, kolega. Hmm. Ciekawe, czy zechce. O, widzicie? Podwiozę go za darmo, bo tutaj to kolega to po pierwsze, a po drugie to się nawet nie opłaca, bo zanim ja bym go znalazł w panelu taksówkarza, to już bym dojechał. Oho, już mnie wzywają. No. Tu jest baza petrolu.
E, jedziemy po tamtego typa. Szukajcie go na mapie. No po co? I tak mi nie napiszecie, gdzie jest lol. Troll. Dobra, tam jest. Czyli jedziemy do niego. Światła mi się wyłączyły. Zaraz zobaczę, jak będzie muzykę słychać. Jak będzie za głośno, bo nie wiem, czy udało się ściszyć, to wyłączę disco polo, nie. Tu jest dubstep, S K, Radio Party. Oho, lag, lag, log. Na razie robię. Dobra, witajcie z powrotem, już tłumaczę, co się stało. Iż wyłączył mi się, wyłączyło mi się M T A, miałem po prostu crasha. Tak, i teraz muszę od początku. Ale tuningowo to już nie będę, bo auto będę miał tam. No to teraz yy, zaraz zrobimy to. Zacięło mi się, czy to nie, to tak było. Yy, widzieliście to? Skoczyłem na samochód, samochód zniknął, lol. Pozdro. O, rowerkiem se skoczymy, no. Dobry bardzo pomysł. Jednak chyba nie będę włączał tego radia. Bo to chyba przez radio crasha miałem. A zobaczymy. Zobaczymy. No to jedziemy!
No i teraz czymś naprawdę przepięknym. Unkoeres i ból.
I się skończyła muzyka. <laughs> Lol. Ja głupi jestem. To same skiny. Ja chcę tego samego zioma. To jest Murzyn, a Murzyn to dealer i ją tu w dupie tego się trzymam. Ale żeby nie było, że ja rasistą jestem. Dobra, otwieramy bazę, cofamy, zamykamy. Ała, moje oko.
Coś było w jakimś filmiku moje oko. Kurczę, nie kojarzę, gdzie to było. E, niezła pompa z tego była. Stoi moje auto. A kurde! Walnie, walnie, walnie. <laughs> O Boże! Nie, o nie. Poje... O nie! O nie, moje taksi. Trzeba nowe zrobić. O nie. Nie podaruję im tego. Nie podaruję. Słyszycie? Nie podaruję tego. Jeżeli będziesz to oglądał, to napisz mi, kurde, w tym, w komentarzu, że to ty zrobiłeś, to ja cię zabiję w M T oczywiście. No, ale masz napisać. No, lo, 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 lo. Hmm. Brzydkie słowa tu na tym lecą. <laughs> Na czacie. Okej. Teraz sobie puścimy muzykę i będziemy jeździć do ludzi. Tak, do ludzi. A! Wiem, że to kochacie. <laughs> Ale jak głupi jestem. <laughs> Hmm. Właśnie, możecie, te, jeżeli gracie, to możecie mi polecić, jakie najlepsze są te felgi. Ja, ja zawsze biorę albo y, Switche, albo te. Te, co teraz wziąłem. Oho, oho. O, oho. <laughs> Policja. Zauważcie, że policji nie ma pokazanej na tym. E, na radarze tutaj, w lewym dolnym rogu. Mm, e, radzę wam przeczytać na przykład pod, pod F dziewięć chyba jest? Tak, pod F dziewięć. Tam jest traf... Nie wiem, co to jest. Zaraz pokażę. Tylko się zatrzymam. I za co na... Za co? Mm. Ile mandatu jest, ile można gdzie jechać i tak dalej, i tak dalej. Zaraz pokażę. Sobie najwyżej zatrzymacie. Albo po prostu jak będziecie grać, to klikniecie sobie. A tutaj się zatrzymam. A co tam? Na razie wyłączamy pojazd? Nie, nie wyłączamy. Włączamy muzykę. Weźmiemy source track.
Hmm. Coś się stało? Czego nie leci? O, coś było. Coś mi ścięło tego usertraka. Dobra, niech będzie to.
Wśród nich jest usługodawca internetu.
Hmm, może weźmiemy co innego. S K. O Boże. Weźmiemy dubstepa? A no, pokażę wam ten, ten, ten. A tutaj macie. O kurde! Nie wiedziałem, że za to można mandat wyrwać. O lol. Lol. O lol, no to też jest mandat. <laughs> Nie wierzę. O kurczę. O. Dobra, więc jedziemy. Wyłączamy muzykę. Tak, wyłączamy. A ten co, kurde, tu odwala. No, do banku zaraz skoczę chyba. Sobie helikopter kupię i podpierdzielamy tu trochę. I niech mnie tylko złapie na X, to go kurde skargę mu napiszę. Ja na razie mam takie dwie bronie, bo mi lepsze nie trzeba było potrzebne, bo robiliśmy takie lewe interesy, <laughs> że tak powiem. Mm, I zabijaliśmy ludzi trochę. I właśnie to trzeba było tym cichym. Zabijemy go? Właśnie, jak traficie w banie, to typek... O, tutaj biegnie właśnie ten, co go chciałem zabić. A tego trzeba zabić, bo mi pojazd niszczył. Jak go tym nie zabije, to go tym ubije, kurde. Lol.
Hmm. <laughs> Ciekawe, czy pozdrowi. Do zielonego gracza wytyw... Aha. A, rozumiem. To tutaj jest. No tutaj będzie. No ja... No wyjdź z taksówki, bo cię... Aha, no widzicie. Macie pozdrowienia od Jacka sto. Jedziemy do kolejnego rozwaloną taksówką, <laughs> pozdro. Mm, jeżeli będzie to fałszywy alarm, fałszywe wezwanie, to go zabiję. Czekaj. Ej, lol, co ja zrobiłem? Wy? <laughs> Przez światło mam. Pobite. Aha. Temu włączę, kurde. Hmm. Będę chamem i tobie włączę, kurde, ten panel walony. Bo ty mi auto rozwaliłeś, lamusie, ty. Um. O, jest Zik. Kolega, ten mu włączamy start rachunek. Dobra. Gdzie jedziemy? LOL. Fajnie, kurde. LOL. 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 No to teraz sobie pojedziemy do naprawy. LOL. Sorry, że tak cały czas lol, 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 ale jestem uzależniony od lola. Ojej, jak to zabrzmiało. Ale w sensie, że nie od gry, tylko od mówienia lol. No. I chyba teraz mam ten. Tak. I właśnie teraz mnie policja łapie. LOL. <laughs> <laughs> Macie od kolejnego gracza pozdrowienia. <laughs> Okej. O, o, ktoś strzela. Co to za bot? O ten! O ten! O ten! Eee. <laughs> Zasłu... Tak, tak. Mm. Nie, nie, nie strzelaj do mnie. Ty pojechał. Pojechał. O, szczyk gnoju. Rozwalił mi chyba taksówkę. Masz szczęście, ale i tak go zabiję. Patrz, prawie mi rozwalił taksówkę. O, szczyk, kurwo, głupia. Zboczona. Jaka pizda. Teraz mi cały czas chyba silnik będzie gaz. A nie, jeszcze nie jest w takim poziomie rozwalony. <laughs> Tam policja jest. A... Okej. Hmm. A widzicie? Przestraszył się was, że zechcecie go zabić za to, że mi mandat wlepił. No to tutaj naprawię go, zaparkuję go do bazy i będę pewnie kończył. No. Mhm. Czego Raxor? Mówi, że wyrusza w patrol. Aha, okej. O! Lulkuti. Teraz mi będzie samochód gaz. No właśnie, o tym mówiłem. Mm. Co i jak się robi, pewnie się zastanawiacie. To to tak. K odpala się samochód, y, tym co jest dwukropek, y, tak jakby, y, się włącza światła, a L zamyka się pojazd. No i to chyba tyle. No. No to ja się będę zaraz z wami żegnał. Tylko zaparkuję. W następnym odcinku pokażę, gdzie są bazy yy, innych frakcji, czyli Ammunition, czyli ci, co sprzedają broń, salonu, czyli ci, co sprzedają samochody, e, Petrolu to już wiecie, ale też pokażę. E, Petrol napełnia stacje benzynowe. Mm, I noż kurde, głup... Uciekamy! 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 <laughs> Petrolu i policji. No właśnie, policji to ja nawet sam nie wiem, gdzie jest. <laughs> Jaki rozpierdol. <clears throat> No i to chyba będzie na szóste, przepraszam, no. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Żółwik.